Żyjemy w czasach, w których no, z pewnością słowo post, słowo asceza, umartwienie nie robi żadnej wielkiej kariery. Kiedy pytam dzieci w szkole, co oznacza słowo post, pierwsze ich skojarzenie jest właśnie z jakąś wiadomością umieszczoną na Facebooku czy w mediach społecznościowych. Można umieścić post, przeczytać posta. To znaczenie odnoszące się do życia wiary często jest. W ogóle nieznane dla młodego pokolenia, i jesteśmy wychowywani w kulturze, w której rzeczywiście dążymy, aby spełniać wszelkie swoje potrzeby, żeby czuć się zawsze szczęśliwym i zaspokojonym. Dlatego myślę, że nie jest łatwo odkryć to prawdziwe znaczenie postu. Dzisiaj Jezus pokazuje nam, że post ma być wyrazem tęsknoty za nim. Jeżeli zabiorą im oblubieńca, wtedy będą pościć, i jeżeli w naszym życiu odczuwamy właśnie ten brak Boga, e, jakąś taką przeciwności, czasami warto zatęsknić właśnie przez ten post, e, odjąć sobie czegoś, aby zrobić to miejsce w sercu, aby znów tam mógł zagościć Bóg, pościć z tęsknoty za Bogiem, z tęsknoty za Jezusem. To jest ta prawdziwa motywacja w każdej praktyce pokutnej.